Mieszał go pan. Potem obrabiał, w formę myśli wlewał, czekał, aż zastygnie, tak stworzył świat nam. 6 dni przeszło, męczył się i babrał. Lepił, kombinował, aż usiadł w malignie. Siódmego ochoty na odpoczynek nabrał, lecz patrzy, beton został. A on szybko stygnie. W szalunek myśli, jakiej go wlać. Wyspę dorobić, czy dziurę załatać? A trzeba się szybko zdecydować. Wylał zbędny beton gdzieś na końcu świata. A tak powstało nasze osiedle. Trudno streścić fabułę, ponieważ nie ma tutaj jako takiej historyjki, która by dokądś zmierzała, która by miała jakieś perypetie. Bohaterowie też nie mają jakichś perypetii. Zaglądamy w ich duszę, oglądamy ich problemy, które bardzo metaforycznie zostały zobrazowane przez Lidię Amejko w książce, z której ja zaczerpnęłam pomysły i teksty, które dzisiaj przedstawię Państwu. I są to takie tak naprawdę opowieści o ich emocjach i o umiejętności radzenia sobie z nimi na różne intrygujące sposoby. Ja myślę, że to jest najlepszy pomysł, jeżeli chodzi o nurt studencki. Na pewno, ale temu festiwalowi to nie grozi. Jednak festiwal powinien być przede wszystkim przygotowany dla studentów i w oparciu o nich zorganizowany, ale tutaj zdecydowanie tak jest. Ten taki posypka od tych osób, powiedzmy, nazwijmy ich profesjonalnych aktorów, którzy już skończyli i parę lat działają w zawodzie, na pewno się przyda i jest takim dla studentów, myślę, ciekawym akcentem. Ale myślę, że ta inspiracja, jeżeli chodzi o teatr, zachodzi zdecydowanie w dwóch kierunkach. I ja bardzo często jako powiedzmy aktorka i też pedagog w szkole mnóstwo inspiracji czerpię od studentów i od ich pomysłów. Więc dla mnie to też jest pożywka, taki festiwal. Natomiast przede wszystkim skierowany dla studentów i dla nich, bo oni potrzebują grać i jeździć i fajnie, że tak liczna grupa tutaj studentów z tak wielu krajów została zaproszona. To jest wspaniałe.
A ja ślimy.
Z betonowej gruchy spuszczeni jesteśmy. Poza planem stworzenia. To co? Świętość nam się nie należy?
Należy.
Co?
Należy!
No.
Święci jesteśmy, tylko nic o tym nie wiemy. No bo skąd? W myśli żadnej nie odlani sami siebie pojąć nie możemy. A. Trzeba by nas myślą śmiałą przyfrezować, frazą wyślizgać, tezą śmiałą obstrugać.